Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Idziaszek i w tym filmie omówię zadanie Turniej trójinformatyczny, które pojawiło się na trzecim etapie dwudziestej piątej Olimpiady Informatycznej. W zadaniu tym będziemy pomagać Baltazarowi analizować wyniki turnieju składającego się z trzech konkurencji, w których wzięło udział n zawodników. Na potrzeby tej analizy Baltazar przyjął definicję, że jeden zawodnik moralnie zwyciężył innego zawodnika, jeżeli zajął od niego lepsze miejsce w co najmniej dwóch z trzech konkurencji, lub istnieje jeszcze jakiś trzeci zawodnik, że nasz pierwszy zawodnik moralnie zwyciężył tego trzeciego, a trzeci moralnie zwyciężył tego drugiego. Naszym zadaniem będzie napisanie programu, który na podstawie klasyfikacji z trzech konkurencji będzie odpowiadał na zapytania, czy dany zawodnik moralnie zwyciężył innego zawodnika. Jak zwykle zaczniemy od analizy testu przykładowego. W teście tym mamy pięciu zawodników i cztery zapytania. W pierwszym zapytaniu pytamy się, czy zawodnik drugi moralnie zwyciężył zawodnika czwartego. Jeżeli popatrzymy sobie na wyniki tych zawodników w turnieju, to w pierwszej konkurencji zawodnik drugi uzyskał drugie miejsce, a zawodnik czwarty uzyskał trzecie miejsce. Wobec tego w tej konkurencji zawodnik drugi był lepszy. W drugiej konkurencji zawodnik czwarty zdobył pierwsze miejsce, a drugi trzecie miejsce, więc w tej konkurencji lepszy był zawodnik czwarty. Z kolei w trzeciej konkurencji zawodnik drugi zdobył pierwsze miejsce, a czwarty drugie. Wobec tego to jest druga konkurencja, w której był lepszy zawodnik drugi. Tak więc, ponieważ zdobył on lepsze miejsce od zawodnika czwartego w co najmniej dwóch konkurencjach, więc odpowiedź na to zapytanie jest tak. Zawodnik drugi zwyciężył moralnie zawodnika czwartego. Istotne informacje dotyczące wyników zawodników będziemy przedstawiać na grafie, w którym wierzchołki reprezentują zawodników. Fakt, że zawodnik drugi wygrał w co najmniej dwóch konkurencjach z zawodnikiem czwartym, będziemy reprezentować za pomocą skierowanej krawędzi z wierzchołka drugiego do wierzchołka czwartego. Ciekawe jest to, że odpowiedź na drugie zapytanie, w którym pytamy się, czy zawodnik czwarty moralnie zwyciężył zawodnika drugiego, również jest twierdząca. Co prawda nie mamy tutaj bezpośredniego zwycięstwa, ale dzięki zawodnikowi pierwszemu będziemy mieli zwycięstwo pośrednie. Istotnie, zawodnik czwarty wygrał z zawodnikiem pierwszym w konkurencji drugiej i trzeciej. Wobec tego możemy narysować krawędź zawodnika czwartego do pierwszego. Natomiast zawodnik pierwszy wygrał z zawodnikiem drugim w konkurencji pierwszej i drugiej. Wobec tego będziemy mieli również krawędź z zawodnika pierwszego do drugiego. Przekładając definicję Baltazara na język teorii grafów, okazuje się, że jeden zawodnik moralnie zwycięża drugiego zawodnika, jeżeli istnieje w naszym grafie skierowana ścieżka od tego pierwszego zawodnika do tego drugiego.
Łatwo tą równoważność udowodnić po długości takiej najkrótszej ścieżki. Jeżeli ścieżka taka ma jedną krawędź, to wtedy zachodzi pierwszy przypadek i moralne zwycięstwo jest równoważne istnieniu bezpośredniej krawędzi pomiędzy zawodnikiem pierwszym a drugim. W przypadku dłuższej ścieżki istnieje na niej jakiś wierzchołek pośredni, który łączy się krótszymi ścieżkami z pozostałymi wierzchołkami. Z założenia indukcyjnego te krótsze ścieżki są równoważne moralnemu zwycięstwu odpowiednich par zawodników. Tak więc tak naprawdę każde zapytanie wymaga stwierdzenia, czy mamy skierowaną ścieżkę pomiędzy dwoma wierzchołkami. No i w przypadku drugiego zapytania mamy ścieżkę pomiędzy wierzchołkiem cztery i dwa, przechodzi ona przez wierzchołek jeden. Odpowiedź na trzecie zapytanie jest jeszcze prostsza, ponieważ zawodnik pierwszy wygrywa z zawodnikiem piątym we wszystkich trzech konkurencjach. Rysujemy więc odpowiednią krawędź. W końcu na czwarte zapytanie odpowiadamy, że zawodnik piąty nie zwycięża moralnie zawodnika pierwszego. Jest tak dlatego, że zawodnik piąty ma dość słabe wyniki i wygrywa bezpośrednio jedynie z zawodnikiem trzecim na konkurencjach drugiej i trzeciej. Z kolei zawodnik trzeci przy swoich wynikach nie wygrywa absolutnie z nikim. No dobrze. Ustaliliśmy już, że w naszym rozwiązaniu będziemy wykorzystywali pewien graf skierowany. Poczynimy tutaj pewne obserwacje dotyczące tego grafu. Na początek zauważmy, że do grafu przykładowego możemy dodać jeszcze trochę krawędzi. Zawodnik trzeci bezpośrednio nie wygrywa z żadnym innym zawodnikiem, no ale łatwo jest pokazać, że każdy inny zawodnik wygrywa z nim. Tak więc możemy dołożyć brakujące krawędzie z wszystkich pozostałych wierzchołków do wierzchołka trzy. Możemy również pokazać, że zawodnik drugi i czwarty wygrywają z zawodnikiem piątym. W ten sposób utworzyliśmy graf, który ma skierowaną krawędź pomiędzy każdą parą wierzchołków. Okazuje się, że nie jest to przypadek, ponieważ w wynikach konkurencji nie ma remisów, wobec tego jeżeli mamy zawodników A i B, to zawodnik A wygra z zawodnikiem B w zerze, jednej, dwóch lub trzech konkurencjach. Zawodnik B z kolei musi wygrać we wszystkich konkurencjach, w których nie wygrał zawodnik A. Wobec tego w jego przypadku będziemy mieli odpowiednio trzy, dwa, jeden lub zero zwycięstw. Łatwo więc widać, że w pierwszych dwóch przypadkach będziemy mieli krawędź od zawodnika B do zawodnika A, a w y, ostatnich dwóch przypadkach od zawodnika A do zawodnika B. Czyli będziemy mieli do czynienia z grafem skierowanym, w którym pomiędzy każdą parą wierzchołków będzie istniała krawędź skierowana w jedną ze stron. Okazuje się, że tytuł zadania zawiera lekki spoiler, ponieważ taki graf nazywa się właśnie turniejem.
Jedno z najprostszych implementacyjnie rozwiązań tego zadania polega na bezpośrednim zastosowaniu algorytmu Floyda-Warshalla. Algorytm ten w czasie n do trzeciej znajduje najkrótsze skierowane ścieżki pomiędzy wszystkimi parami wierzchołków. Więc z powodzeniem można go wykorzystać do stwierdzenia, czy takie ścieżki w ogóle istnieją. Algorytm uruchamiamy na macierzy sąsiedztwa naszego grafu, a po jego zakończeniu w macierzy tej będziemy mieli dla każdej y, skierowanej pary wierzchołków informację, czy istnieje między nimi ścieżka. Wobec tego każde zapytanie obsłużymy w czasie stałym, a cały algorytm będzie miał złożoność n do trzeciej plus m. To wystarczy do zaliczenia pierwszych dwóch podzadań. Do trzeciego podzadania można się spodziewać, że będziemy potrzebowali algorytmu działającego w czasie n kwadrat. Dla szybszego algorytmu będziemy potrzebowali jeszcze jednej obserwacji. Oczywiste jest, że jeżeli istnieje skierowana krawędź z wierzchołka A do wierzchołka B, to na zapytanie o parę A B możemy od razu odpowiedzieć twierdząco. W przeciwnym wypadku musimy stwierdzić, czy istnieje jakaś mniej bezpośrednia ścieżka z wierzchołka A do wierzchołka B. Ale skoro nie istnieje bezpośrednia krawędź z A do B, a nasz graf jest turniejem, to znaczy, że istnieje na pewno bezpośrednia krawędź z wierzchołka B do wierzchołka A. Tak więc wierzchołek A jest osiągalny z wierzchołka B, wobec tego pytanie o to, czy wierzchołek B jest osiągalny z wierzchołka A, jest równoważne pytaniu, czy oba te wierzchołki znajdują się w tej samej silnie spójnej składowej. Zatem na początek wyznaczymy sobie podział naszego grafu na silnie spójne składowe. Możemy do tego użyć dowolnego algorytmu, ponieważ liczba krawędzi w naszym grafie jest rzędu n kwadrat, więc nawet standardowe algorytmy na szukanie silnych spójnych składowych, które działają w czasie liniowym od wielkości grafu, będą tutaj działać w czasie n kwadrat. Ale jeżeli dla każdego wierzchołka poznamy już numer jego silnie spójnej składowej, to każde zapytanie zrealizujemy w czasie stałym. Odpowiedź na zapytanie jest tak, jeżeli istnieje bezpośrednia krawędź z wierzchołka A do wierzchołka B, a jeżeli takiej krawędzi nie ma, to wtedy, jeżeli te wierzchołki mają ten sam numer silnie spójnej składowej. Czyli ostatecznie złożoność czasowa tego algorytmu to będzie n kwadrat plus m. Tutaj drobna uwaga na marginesie. Zauważmy, że nie musimy trzymać wszystkich n kwadrat krawędzi naszego grafu w pamięci. Możemy je w czasie stałym wyznaczać w locie na podstawie wyników z konkurencji. Tak więc złożoność pamięciowa tego rozwiązania może być liniowa. Przejdźmy teraz do pełnego rozwiązania, które musi radzić sobie z testami, w których n jest ograniczony do pół miliona. Będziemy chcieli wykorzystać ten sam pomysł co w poprzednim algorytmie, tylko teraz będziemy musieli szybciej wyznaczyć podział grafu na silnie spójne składowe. Zrobimy to, wykorzystując ciekawy fakt dotyczący turniejów, a mianowicie w każdym grafie będącym turniejem istnieje ścieżka Hamiltona, to znaczy ścieżka przechodząca przez każdy wierzchołek dokładnie raz. Przykładowo w naszym pięciowierzchołkowym grafie może to być ścieżka z wierzchołka dwa, przechodząca kolejno przez wierzchołki cztery, jeden, pięć, trzy. Jak sprawnie znaleźć taką ścieżkę, pokażemy za chwilę. A teraz pokażemy algorytm, który będzie z istnienia tej ścieżki korzystał. Jeżeli rozważymy pewną ścieżkę Hamiltona w naszym grafie, to wyznacza ona pewien porządek na wierzchołkach tego grafu. Jeżeli narysujemy sobie wierzchołki tego grafu w tym porządku, to n mniej jeden krawędzi ze ścieżki będzie prowadziło między kolejnymi parami wierzchołków w prawo. Pozostałe krawędzie w grafie mogą również prowadzić w prawo, z tym, że one nie będą dla nas ciekawe, ponieważ nie wnoszą żadnej nowej informacji odnośnie silnie spójnych składowych. Interesujące za to będą krawędzie w lewo, bo każda taka krawędź powoduje, że wszystkie wierzchołki na ścieżce pomiędzy końcami tej krawędzi będą znajdowały się w jednej silnie spójnej składowej. Z tego wynika, że każda silnie spójna składowa będzie tworzyła pewien przedział wierzchołków na ścieżce. Podobnie jak krawędzie w prawo nie wnosiły nam żadnej nowej informacji, tak samo duża część krawędzi w lewo będzie niosła informacje redundantne. Przykładowo analiza krawędzi, którą właśnie rysuję, nie wnosi nam nic do informacji o silnie spójnych składowych. Rzeczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na krawędzie wychodzące w lewo z jakiegoś ustalonego wierzchołka, to każda z tych krawędzi daje nam informację, jak daleko w lewo może rozciągać się silnie spójna składowa zawierająca ten wierzchołek. I najwięcej informacji daje nam tutaj krawędź, która prowadzi jak najbardziej w lewo, czyli do najwcześniejszego wierzchołka na ścieżce. Wystarczy więc, że dla każdego wierzchołka wyznaczymy najdłuższą krawędź idącą w lewo. Jeżeli wyznaczymy taką najdalszą krawędź dla każdego wierzchołka, to podziału na silnie spójne składowe dokonamy jednym przejściem po wierzchołkach od strony prawej do lewej. Na początek bierzemy skrajnie prawy wierzchołek i wrzucamy go do jego silnie spójnej składowej. Dla każdego wierzchołka patrzymy też, jak wygląda krawędź idąca w lewo. Jeżeli nie ma takiej krawędzi, to zamykamy silnie spójną składową i przechodzimy do kolejnego wierzchołka. Jeżeli taka krawędź jest, to patrzymy, gdzie się kończy i rozszerzamy silnie spójną składową do jej końca. Następnie, gdy przeglądamy kolejne wierzchołki należące do tej silnie spójnej składowej i patrzymy na krawędzie w lewo, to odpowiednio rozszerzamy silnie spójną składową. Gdy już nie mamy krawędzi, kończymy tę silnie spójną. Całe przejście będzie działać w czasie liniowym. Zilustrujmy to poszukiwaniem takich krawędzi w naszym teście przykładowym. Przypomnijmy, że mamy w niej ścieżkę Hamiltona przechodzącą przez wierzchołki dwa, cztery, jeden, pięć i trzy.
Dodatkowo każdemu wierzchołkowi możemy też przypisać numer w kolejności na tej ścieżce, tutaj oznaczony kolorem niebieskim. Przypomnijmy, że w grafie istnieje krawędź z wierzchołka A do wierzchołka B, kiedy zawodnik odpowiadający wierzchołkowi A wygra w co najmniej dwóch konkurencjach z zawodnikiem odpowiadającym wierzchołkowi B. Na chwilę załóżmy dla uproszczenia, że wygrywa on w pierwszych dwóch konkurencjach. Wyniki tych konkurencji dla poszczególnych zawodników możemy przedstawić jako punkty na płaszczyźnie. Na osi poziomej będziemy mieli wynik z pierwszej konkurencji, a na osi pionowej wynik z drugiej konkurencji. Rozważmy wierzchołek o numerze dwa. Wszystkie wierzchołki, z którymi wygrywa on bezpośrednio za pomocą pierwszej i drugiej konkurencji, muszą mieć dalsze miejsca w tych konkurencjach. Wobec tego reprezentujące je punkty muszą znajdować się na prawo i powyżej od punktu dwa, czyli w ćwiartce, której dolnym lewym rogiem jest punkt dwa. Tutaj znaleźliśmy jedynie krawędzie w prawo prowadzące do wierzchołków trzy i pięć. Jednakże w ćwiartce dla wierzchołka jeden znajdziemy wierzchołek dwa, czyli jego najdalszą krawędź w lewo. W ogólności interesuje nas ten punkt z ćwiartki, który jest najwcześniej na ścieżce Hamiltona, wobec tego ma najmniejszy niebieski numer. Wyznaczenie najmniejszych numerów z ćwiartek dla wszystkich wierzchołków możemy zrobić dwuwymiarowym drzewem przedziałowym w czasie n log kwadrat n albo zamiataniem i jednowymiarowym drzewem przedziałowym w czasie n log n. Sortujemy punkty malejąco po drugiej współrzędnej i w takiej kolejności wrzucamy je do drzewa przedziałowego na pozycję określoną przez pierwszą współrzędną i z wagą równą niebieskiej liczbie. Czyli gdy wrzucimy wierzchołek jeden do drzewa, znajdować się już tam będą wierzchołki dwa, trzy i pięć. I aby znaleźć odpowiedź dla wierzchołka pierwszego, wystarczy odpytać się drzewo przedziałowe o minimum na sufiksie zaczynającym się za pozycją wierzchołka pierwszego. W ten sposób znajdziemy najdłuższe krawędzie w lewo generowane przez wyniki dla pierwszej i drugiej konkurencji. Aby znaleźć pozostałe krawędzie, uruchamiamy ten sam algorytm z zamiataniem i drzewem przedziałowym dla konkurencji drugiej i trzeciej, a potem jeszcze raz dla konkurencji pierwszej i trzeciej. W sumie uruchomimy go trzy razy. Tak więc cały algorytm będzie działał w czasie n log n plus m, o ile będziemy w stanie znaleźć w czasie n log n ścieżkę Hamiltona w turnieju. Istnieje bardzo sprytna metoda znajdowania ścieżki Hamiltona w turnieju, wykorzystująca do tego sortowanie przez scalanie, czyli algorytm merge sort.
Tak jak w tym algorytmie używamy metody dziel i zwyciężaj. To znaczy dzielimy zbiór wierzchołków naszego grafu na dwa w miarę liczne podzbiory i w obu tych podgrafach, z których każdy jest również turniejem, znajdujemy rekurencyjnie ścieżkę Hamiltona. Następnie w fazie scalania będziemy przeplatać ze sobą te dwie ścieżki, aby utworzyć ścieżkę Hamiltona w całym grafie. Łączenie ścieżek będziemy wykonywać tak samo jak w algorytmie merge sort, tylko teraz zamiast porównywania liczb będziemy patrzyli na skierowania krawędzi. Uruchommy ten algorytm na naszym teście przykładowym. Wypiszmy sobie te wierzchołki w kolejności i w każdym podziale podgrafy będą składały się ze spójnego fragmentu wierzchołków. Na początek dzielimy przedział wierzchołków na dwa. W przypadku przedziałów jedno- i dwuwierzchołkowych łatwo jest znaleźć ścieżkę Hamiltona, bo będzie ona odpowiednio pusta albo składała się będzie z jednej krawędzi odpowiednio skierowanej. W tym przypadku wiemy, że mamy krawędź z wierzchołka jeden do wierzchołka dwa. Przedział długości trzy również dzielimy na połowy i dla przedziału jednowierzchołkowego mamy pustą ścieżkę, a dla przedziału dwuwierzchołkowego mamy jedną krawędź. Z tym, że teraz widzimy, że skierowanie idzie z wierzchołka cztery do wierzchołka trzy. Teraz nastąpi najciekawsza część, a mianowicie złączenie ścieżek. W tym celu patrzymy na skierowanie krawędzi, która łączy początki dwóch ścieżek. Krawędź jest skierowana od wierzchołka cztery do wierzchołka pięć, wobec tego wierzchołek cztery stanie się początkiem scalonej ścieżki. Następnie usuwamy go z jego starej ścieżki i pozostałe części ścieżek scalamy rekurencyjnie. To znaczy patrzymy się na skierowanie krawędzi trzy pięć. Skierowana jest ona od piątki do trójki, wobec tego piątka będzie następna. Usuwamy ją. No i na końcu zostaje nam trójka. Widać, że ścieżka cztery pięć trzy jest poprawną ścieżką w grafie. Poprawność algorytmu wynika z tego, że będziemy utrzymywali następujący niezmiennik. Algorytm będzie usuwał wierzchołki z początków ścieżek A i B i scalał je, tworząc nową ścieżkę wynikową S. Za każdym razem będziemy mieli spełnione założenie, że końcowy wierzchołek ścieżki S można rozszerzyć o początkowy wierzchołek reszty ścieżki A lub początkowy wierzchołek reszty ścieżki B. Innymi słowy, krawędź w grafie jest skierowana od końca ścieżki S do początku reszty ścieżki A, analogicznie dla ścieżki B. Dzięki temu jako kolejny wierzchołek na ścieżce wynikowej możemy dołożyć początek reszty ścieżki A lub początek reszty ścieżki B.
Oczywiście jest to również spełnione, jeżeli ścieżka wynikowa jest pusta. Aby dołożyć nowy wierzchołek do ścieżki wynikowej, patrzymy na skierowanie krawędzi pomiędzy początkiem reszty ścieżki A a początkiem reszty ścieżki B. Jeżeli ta krawędź jest skierowana od ścieżki A do ścieżki B, to wtedy do wyniku możemy dołożyć początek reszty ścieżki A. Dlatego, że jako nowy koniec ścieżki wynikowej będzie miał krawędź zarówno do nowego początku reszty ścieżki A, jak i początku reszty ścieżki B. W przypadku, gdy krawędź prowadzi ze ścieżki B do ścieżki A, dokładamy do ścieżki wynikowej początek reszty ścieżki B. Teraz, mając już pewność o poprawności algorytmu, dokończmy nasz przykład. Chcemy scalić ścieżkę jeden dwa ze ścieżką cztery pięć trzy. Porównujemy w tym celu pierwsze wierzchołki. Mamy krawędź z wierzchołka cztery do wierzchołka jeden, wobec tego czwórka jest pierwszym wierzchołkiem na ścieżce wynikowej. Następnie mamy krawędź z jedynki do piątki, wobec tego wrzucamy jedynkę. Dalej krawędź z dwójki do piątki, wobec tego wrzucamy dwójkę. No i ponieważ jedna ze ścieżek jest już pusta, to tak jak w algorytmie sortowania przez scalanie, kopiujemy po prostu całość pozostałej ścieżki. Uzyskana ścieżka cztery jeden dwa pięć trzy jest oczywiście ścieżką Hamiltona w naszym grafie. Warto zauważyć, że nie jest ona unikalna, ponieważ wcześniej uzyskaliśmy ścieżkę dwa cztery jeden pięć trzy. Podsumowując, algorytm zadziała w czasie n log n, dokładnie w takim samym jak sortowanie przez scalanie.